Słyszałem, że nad polskim morzem grasuje jakiś dzik. Spokojnie, mnie jeszcze tam nie było. No, witam Cię, człowieku, tu dzik. Krzychu Golonka melduje się w 120 dniu mojej przemiany od Krzycha do Ronaldo. Kolejny dzień przygód Krzysia Krzysiaczka na siłowni. Ostatnie 60 dni, jeżeli chodzi o moją pracę, to nie była sielanka, no bo było Euro 2016, gdzie miałem bardzo dużo pracy, zresztą dwa razy jeździłem do Francji tam i z powrotem. Była książka, była piłka, no i pozostałe filmy. Wyciskanie sztangielek na ławce płaskiej. Dumbbell bench press 6, 6, 6, 6, 6. A mimo to wszystko było dobrane tak indywidualnie pode mnie, że nie miałem problemów ani to z dietą, czy z treningami. 20. 20. Wcinać codziennie ponad 3,5 tysiąca kalorii, chodzić 4 razy w tygodniu, wstawać przed 7 rano, bo na trening chodzę o 7:30, najpóźniej o 8. Jak się człowiek uprze, to da radę. Machanie sztangielkami jest bardzo ważne, bo dzięki temu masz większe rozciągnięcie mięśnia piersiowego. Takim naukowym słowotokiem. Jak to wszystko przełożyło się na moje podejście do życia, na moje samopoczucie? Jak był master cieć, to taki master cieć pozostał. Depresji, kontuzji czy rozstępów na razie nie ma. Jeśli chodzi o rozgrzewkę, nie ma zmiany, bieganie tyle, że wyższe i szybsze tempo. Jeżeli chodzi o moje rekordy, to na pewno w górę mocno poszła siła, bo w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, ile jestem w stanie wycisnąć na klatę. A pamiętam, gdy zaczynałem, było to około 70-72 kg na raz. Będę robił podejście pod 100, tak? 60. Na rozgrzewkę. 90. Pierwsze podejście. 20, 10, 5, 35 razy 2, 70, gryf 20. 20, 20, 80, 100. Brawo. Potwierdź, ile tu jest? 105, nie?
105, tak.
Tak, puść, puść, puść. No, z minimalną pomocą, ale nie było tragicznie.
Nie było pomocy.
Czas więc na co dwumiesięczne raportowanie moich wyników, czyli ważenie, no i mierzenie poszczególnych partii.
88,4. To jest 10 kg, odkąd zaczynałem 120 dni temu przemianę i 4,5, jeżeli chodzi o dzień 60. Nie jest lekko, nie jest lekko. Ramię, ramię, pokażmy ramię, człowieku, pokażmy ramię. Ramię ostatnio było 34,5. Żyję, żyję. Tak, tu? 35,8. 35,8 to jest 1,3 centymetra. Przedramię 28 centymetrów, 29. No 29 jak nic. Czyli znów centymetr. Jeżeli chodzi o nadgarstek, to nie spodziewajmy się tu jakiejś rewelacji. No 18,5. Klatka piersiowa. No 103. Brzuch 86. Udo, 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 czyli musimy dać w dół. 56,5. I łydka 39. Tak jest. Nie jestem może wybitnym specjalistą, ale wydaje mi się, że plany treningowe robią robotę i jest ok. No i przede wszystkim ta siła, bo w tej chwili no 105 kg udało mi się, wydaje mi, wycisnąć, bo jakby tam kolega może delikatnie nie podniósł, to też bym dał radę to zrobić. Zobaczymy, ile za 60 dni. Mam nadzieję, że wtedy 110 już ciupnę. Bardzo Wam dziękuję, jeżeli się podobało, no to serdecznie zapraszam, żebyście subskrybowali kanał, wbijali na Fabrykę Siły. No i tyle. My widzimy się już w kolejnym odcinku za 60 dni, a wtedy to już będzie 180 dzień od Krzycha do Ronaldo, który może będzie zakończeniem całej tej serii, a może będzie ona kontynuowana, no to czas pokaże. <laughs> Na Dzień Dziecka od rodziców w związku z serią od Krzycha do Ronaldo spodziewałem się innego prezentu. No, witam Cię, człowieku, tu Krzychu.